Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszcza, przed wami kolejny odcinek z serii Heroes pięć P V P. Kurde, nie mówiłem tej frazy już ze trzy i pół tygodnia. Przeprowadzka to był po prostu, no, Armagedon. To, to co się działo podczas przeprowadzania się, to... No, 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 no ciężko było, jakby naprawdę ciężko było. Dzisiaj tak naprawdę w, w dniu, w którym to nagrywam, wy oglądacie wtorkowy odcinek, czyli ten z dwunastego sierpnia, no bo to jest dwunastego sierpnia dla mnie, nie? E, więc wy oglądacie ostatni odcinek z zapasu, który na całe szczęście udało mi się nagrać, żeby zatrzymać e, regularność na kanale. No i no, wracamy do regularnego nagrywania. Mam na sobie koszulkę z Ashan Areny trzy, taką, e, że tak powiem, liderską, ze względu na to, że Ashan Arena cztery już zapowiedziałem, że będzie i no, no, następnych informacji możecie spodziewać się e, niebawem, tak? Jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o wielkość tego wydarzenia, no to mam nadzieję, że przerośnie poprzednie. Na pewno poprzednie przerośnie pula nagród. No i tak, moim przeciwnikiem jest Wurga i na odrdzewienie moje gramy Rankeda, e, przepraszam, Unrankeda, właśnie, właśnie żeby odrdzewieć troszeczkę, bo e, no, bo kurde, ciężko mi po prostu się przestawić z powrotem na, na takie, <laughs> no wiecie, ja będę miał zasadniczo sporo, sporo problemów z tym, żeby grać tak jak zawsze przemyślanie, no bo naprawdę, no minął prawie miesiąc. Jeszcze, dobra, okej, dostałem log w akademię, w porządku, w porządku, nie jest to problem. Tutaj jest idealny zestaw bohaterów, których nie chcemy, czyli zapas many, szybki bohater i bohater z, um, z żywiołakami, które się pojawiają i zaczynają potem denerwować um, mnie jako przeciwnika. Jeśli chodzi o bohaterów stąd, to ja bym na przykład chciał sobie zostawić, chciałbym sobie zostawić um, tych i te, i tych. Resztę mogę wyrzucić. Powinno być to ok. Jeżeli przeciwnik nie dostanie gali, Galiba, to super. Jakby dosta jak dostanie Galiba, to trochę niedobrze, bo zaklęcia pojedyncze będą mi się odbijać. Ok. Nadir, czyli kula ognia versus Yerbet, która zabiera trzy statystyki. Jeżeli mamy mroczny rytuał, to zabiera i daje je nam. Mm. <laughs> Tym razem nie obstawiałem. Ale Nadir jest ten, ale Nadir jest ogólnie w porządku bohaterem, nie? Bo jeśli bijemy się magia versus magia, no to jednak ten dodatkowy spell power pomaga bardzo. Um, Okej. No to w takim razie tak. Um, zacznijmy od, <laughs> zacznijmy od tego, co mamy w sklepie z artefaktami.
W sklepie z artefaktami mamy z takich ciekawych rzeczy e, ognisty język smoka. Mamy mnóstwo w sensie odporności, ale to jest odporność na zaklęcia lodu. Szkoda, że nie ognia. Jakby coś było na zaklęcia ognia, to bym brał. Um, no tak, bo to jest lód, to jest lód. Szczęście przeciwnika, moral przeciwnika, no i statystyki ataku oraz obrony. Dobra. Yy... Sekunda. Mam nadzieję, że wam ten szum, który był, nie przeszkadzał i że wy go w ogóle nie słyszeliście. Eee, lekka poprawka kamerki i zaglądamy sobie do, do, do gildii. Tak, mamy lodowy promień, kulę ognia, czyli możemy mocniejszą kulką ognia się bić ze słabszą kulką ognia. Łańcuch błyskawic oraz głębokie zamrożenie, czyli ogólnie szkoda, że tu nie ma... No to będzie problematyczne odrobinę, będzie problematyczne ze względu na to... Ha, tajemna zbroja, przywołanie żywiołów, ognista pułapka. Chodzi o to, że bezpiecznie mogę używać jedynie tieru trzeciego moich zaklęć, nie? To, to rodzi pewne problemy. Mm. A co mamy z, z rzeczy magicznych? trzy spell powera, sześć spell powera. O, osiem spell powera z, rozwo- z tych, z artefaktów, bardzo fajne. Mm. Płaszcz cienia śmierci. Obniżyć morale przeciwnikowi. Tu się nam boostuje z zestawem smoka, który moglibyśmy kupić w zamku. No i mamy też ten pas żywiołów, w razie gdybym się zdecydował. Mamy laskę Sar Isusa, czyli dobrze, że jej przeciwnik yy, nie ma. Tak swoją drogą, kto wie, kto wie, co się stanie z tymi rezistami w najbliższym czasie. Pierścień smoczego oka. Ogólnie dobre artefakty tu leżą, nie? Szkoda, że nie ma tego, tego gradu. Hmm. No czyli ta ścieżka i zagralibyśmy klasyczek, nie? Jakiś. Klasyczek jakiś, a mianowicie, już wam pokazuję. Um, kurczę, muszę kupić, yy, znaczy dostać większą klawiaturę, <laughs> bo dobra jest ta mała, nie? W sensie ta Mad Catzowa zawsze na Areny trzy. Naprawdę super, tylko brakuje jej tego numpada. Jakby miała numpad, to dla osób nagrywających to, to jest niezbędna sprawa. Tam się binduje po prostu przyciski, żeby było łatwiej. Mm. I teraz tak. Możemy sobie zagrać no klasyczek, tak jak wspomniałem, żeby to zadziałało, żeby odrdzewieć, żeby coś, coś, coś tutaj, żeby coś tutaj zaczęło działać, czyli zapłon. Zapłon z kulką, ekspercka magia zniewalająca, podstawowe widzenie, wzmocnione zaklęcie i mroczny rytuał. No niestety trzeba będzie to wszystko wziąć. Ekspercki talent magiczny. Najlepiej to by było wziąć ekspercki talent magiczny z odwróceniem uwagi, o. I teraz wziąć sobie mroczne objawienie z tym. Chociaż na kulki, czy ja wiem, czy to potrzebne jest.
Eee, mroczne objawienie, może jakąś podstawową obronę czy coś. Mm. Tutaj ogólnie Jirbet zaczyna z, z magią mroku, zazwyczaj, tak mi się wydaje. Mm, ale, ale tym razem sobie no, nie skorzystamy. Tutaj leciutko jeszcze zmodyfikuję, bo nie wiem, czy wy nie będziecie za głośno słyszeć mojego głosu. Eee, oświecenie już jest, okej, fajnie. I teraz tak, lepsza magia zniewalająca. Podstawowe widzenie. Dobra, coś to są rzeczy, które powinny nam wypaść od razu. Mm, lepsza ten, dobra, spoko. Mhm. Jest talent magiczny. A jeszcze magię zniszczenia poproszę. Za chwilę jakąś, prawda? Magia zniszczenia. Halo. Hello. <laughs> Kurde, co jest? Um, no niedobra być. Momencik. Znaczy to jest akurat dobrze, że wypadło. Mm. Nie no, zaryzykuję, bo w sensie bez y, magii zniszczenia to, to są problemy. <laughs> Takie dość spore. No litości, no przecież mam na to cholernie wysoki procent. Dawaj magię zniszczenia. <laughs> No nie. Nawet na Unrankedzie. Zmiłujcie się, no. O, dobrze. Okej, teraz, teraz już po kolei. Mm, po kolei, czyli magia. Nadal magia. O, super, mistrz ognia. No, widzicie, jak ładnie się wszystko udaje. O, zapłon. No i teraz już się nie udaje, bo przydałoby się jednak, żeby było to drugie, ale już trudno. No. Absolwent mówisz? No średnio, średnio. Ech, ile tej wiedzy? dziesięć, czternaście, dziesięć, piętnaście, no, no powiedzmy piętnaście. Bo tam jeszcze z, z umiejek troszkę wpadło więcej. To many mi na pewno nie zbraknie, nie? Ale... Hmm. Idziemy sobie po te... Po te rzeczy. Powinno być ok, mając... Y, jeszcze być może kupię sobie ten... Ten mieczyk smoczy, nie? osiemnaście, sześć, zero, Boże, jakie to okropne. E, Łuk z rogu jednorożca pozwala strzelać matronce na pełnej. To nawet w sumie fajne jest. Przydałby mi się orzełek, bo jeżeli matronka strzela na pełnej, to ja bym na przykład sobie zamiast kulki użył głębokiego zamrożenia i wyeliminował jakąś jednostkę tak na sto procent, nie? Ja bym potrzebował... Szczerze to jak mam zero obrony, to bym potrzebował ataku i siły czarów. No. Po prostu ataku i siły czarów. Okej. Robimy sobie tak, robimy sobie tak.
Okej, dwadzieścia, no i osiem zero. No i teraz tak. Ja chciałem dodatkowe levele, tak? No i w sumie słusznie. No to chociaż dwadzieścia spell powera to nie jest dużo. No, tak dwadzieścia pięć było. Hmm. No ale jak nie będę miał odwracania uwagi, a przeciwnik będzie miał, to strasznie słabo się zrobi. Myk. Obrona. Hmm. Obrona i logistyka. Co z logistyki? W ogóle będzie rework. Um, bo logistyka troszeczkę nie dojeżdża w obecnym patchu. Dobra, robimy tak i liczymy. Liczymy, że dostanę, już wam pokazuję, tą książkę z, yy, no niestety, niestety. Kurczę, chociaż to też jest, yy, czekajcie, plus dwa siły czarów, a tutaj z kolei dodatkowy level. Hmm. Za chwilę. No i patrzcie, no, jakie chamstwo, nie dostałem. Nie dostałem, kurde. No i teraz tak. Oj, strasznie dużo kasy wydam. No dobra, dobra, to, to robimy inaczej. Robimy tak niestety i teraz tak, mroczne objawienie, ok, jest, ok, jest. No i teraz po prostu dostanę już to, nie? Prawda? O, dobra, udało się. <laughs> Przeciwnika okradł złodziej. <laughs> Dobra, no, to śmieszne akurat. Many, mamy dwadzieścia trzy S P ki, no ale, nie, ale będziemy biedni, bo to... Kurde, no jeżeli to jest kombat, to ja mogę się nie wyrobić. O. Mogę się nie wyrobić. Artefaktów też, no co? Mogę dla levelu mogę oddać to i chyba to zrobię nawet. Mm. Czy... No bo... No bo to matronkowe nie jest potrzebne, nie? To matronkowe nie jest potrzebne. Atak, inteligencja, plus jeden siły czarów, wow. Um, to już lepiej tą manę, nie? Żeby na pewno móc se rzucać tyle zaklęć, ile chcę, bo może to być tak, chociaż nie jestem pewny, ale może być tak, że po prostu będę tego potrzebował. Odporny na magię, matronka strzela, póki strzela, to strzela, niech będzie. E, regenerująca się hydra. Posępny jeździec zdecydowanie w tym patchu wygrywa. Więcej hapeków.
Więcej hapeków, zatruwacz. piętnaście koła na rzecz, czyli jeden smok na pewno. Um, trzy hydry na pewno. E, jako że już nie mogę sobie kupić tego mieczyka, hehe, no tak. To... Hmm. No nie ma ochrony przed ogniem, więc, więc kupujemy jednostki, tak? To zeżre mi trzy tysiące, to zeżre, no czyli możemy sobie śmiało po prostu kupić wszystko. Jesteśmy dopięci tak naprawdę, no prawie na styk. Ze wszystkim i jeszcze będzie jeden level, więc, więc fajnie. Mm, pyk, pyk, dobra, super. Mroczne objawienie, awansujemy. No, świetny ten awans, nie no, awans topka, naprawdę. sto, sto pięćdziesiąt punktów życia dla machin i więcej obrażeń, hura. Wow. Dobra, omówienie tego buildu jest następujące. Możecie zostawić lajka. <laughs> Irbet, specjalistka od tego, że zabieramy trzy statystyki. E, już wam tłumaczę, jak to działa. E, zabieramy trzy statystyki em, wro-, wrogiemu przeciwnikowi z tej najniższej, którą ma, i dodajemy sobie. Najniżej Akademia ma zazwyczaj defa albo atak, więc se trochę weźmiemy, no nie? E, I teraz tak, mamy, em, mamy takie artefakty. Armia taka dosyć na przeżywalność nastawiona. Bohater z kolei ma, em, bonusy do tempa. E, bohater ma też zapłon, tak więc głównym, no, główną naszą bronią będzie kulka. Zobaczymy też, jakie zaklęcie otrzymamy z, em, tajemnic zniszczenia. No i co? I czekamy sobie na, e, przyjście naszego przeciwnika, który, e, no, Akademią będzie musiał zrobić jeszcze mini artefakty. No dobra, z czym będziemy walczyć? Sprawdźmy to. Mm. Dobrze, dobrze, to dla nas dobrze, że przeciwnik sobie wziął te jednostki, to oznacza, że on sam będzie grał magią, ale też będzie bardziej cierpiał, jeżeli źle się ustawi tym gargulcem, to wtedy my dostaniemy też bonus do spell powera. Tak samo jeżeli ustawi się tym magmowym golcem przy tak dwóch jednostkach, to ten golec pochłonie większość obrażeń z, z zapłonu i będzie spadał tak po dwadzieścia pięć sztuk, nie? Śmiesz, śmiesznie to będzie wyglądać. Zobaczmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie w takim razie. <laughs> Okej. Mamy jeden, osiem, dwanaście, dwadzieścia jeden. No to rzeczywiście mu nie wyszło. Um, mamy trosz, troszkę mocniejszą tą. No ale za to many mu nie zabraknie. No, trzysta dwadzieścia trzy many to giga czadersko, nie? Dobra, ustawiamy się tak, żeby kulki miały jak najmniejszy impact, czyli... Mm, czyli ty tutaj, ty tutaj, no ta.
Tak. I tak. Coś takiego, nie? Mhm. Chyba, chyba lepiej się już, już nie da. Hm. No. Zero defa. <laughs> Jeden ataku lubi to. <laughs> Dobre to. Mm, niestety, ale... Co tam masz ogólnie? Spowolniacze, w porządku. Odbicie zaklęcia. Mm, nie ma odwrócenia uwagi, ale ja mam na szczęście. No tak szczerze, mogę się cofnąć po prostu, nie? I po co mam marnować ten... Ym, marnować się dla stu siedemdziesięciu obrażeń. Znaczy to byłoby głupie. Yy, ekspert defa ma ubaw z mojego ataku. Mm, nie no. Mniej więcej, mniej więcej równo wychodzi, ale przede wszystkim ekspert defa to se może, jak ten, jak tutaj <laughs> strzeliby kulę, to będzie dopiero zabawnie. Także ten tytex tutaj będzie płonął, golec też się spali. Eee, sześćdziesiąt siedem obrażeń, to tak jak mówiłem, no nie za dużo. Jak podejdzie pod nas, to ok, bo tutaj widzę, że tak, laczka nie ma. Mhm, okej. Zatruć można sobie kogoś. Myślę, że nawet Tytana, bo to spadnie go całkiem sporo. Ciekawe, czy ta balista zrobi jakieś value, jakiekolwiek. Okej. Myk. szesnaście, dobra jest. Eee, zbroja zapomniana, to naprawdę nie ma znaczenia. siedemset jeden. A, masz ty po otwarcie pojedynczych zaklęć? Nie masz. To ja cię potem dojadę, ale najpierw muszę tak zrobić. Bo to szkoda marnować potencjał. Myk. No. I teraz Tytan będzie już biedny. Nie. Nie. jedenaście, dziewiętnaście. Kurwa, raz, dwa, trzy. Myk.
Okej. I teraz ma do wyboru dwie, dwie. No, wystarczy. Dwie, dwie. Kocur jak się ruszy jakkolwiek, to i tak raczej będę w stanie dwa targety razem z nim wziąć. Wziąć. Maguś nie targetował smoka piąstką, więc to też dobrze dla mnie. Hmm? No dobra. To nie, to niemiłe było. Hmm. Prawej mocy chyba nie ma co rzucać. Dezo też nie potrzeba. jeden, sto trzydzieści. Hmm. Wydaje mi się, że mag tutaj jest moją główną na początek, żeby smoka mi nie kasował, nie? Myk. Mm. Golem to w zasadzie już się żegna z życiem. Mm. <laughs> Okej, niech się jakoś tam ustawi, to po prostu... Okej. To jest też dobre ustawienie dla mnie. Mm. No w sumie... W sumie to to jest jeszcze lepsze. Bo to szkoda marnować potencjał, nie? Okej. Rano grałem na orku, to wygrywałem na luzie, póki many nie zbrakło. <laughs> No widzisz. Trzy sztuki. Trochę bieda. Na orka. Aha, okej. Mm. Teraz tak. Musimy się ustawić. Hmm. No jakoś tak, żeby kulki nie ten... To, wygry... To ciekawe akurat. Dobra, musimy sobie go poskromić po prostu, bo szkoda, żeby... Yy... A, kurde, i rzuci sobie jeszcze coś. No, niedobrze, niedobrze. Eee, teraz tak, no już nie ma double targetów. No, żeż ty złośliwcu, no. Serio? <laughs> Ta hydra jest teraz tak bezużyteczna. Mm. No powinienem zrobić coś w tym stylu, nie? Bo albo tak, zabić tutaj dwóch i mieć z głowy. Sześć kotów idzie, ej, to jest jakiś żywioł. To możemy tak zrobić, o. Mm.
Teraz też ma zapłon i tak dalej. Implozja tysiąc dziewięćset, no to naprawdę sporo. Dobra, generalnie to ten, generalnie to bardzo ładnie wchłonął tą kulkę. Mm, nie no, teraz to tak, tak, no to jest dwanaście spell powera, to jest, to jest nic, no. Jakby nie było. Mm, Kiciusia trujemy, myk. On teraz będzie jakoś w miarę fajnie spadał. Tak swoją drogą, to jeszcze specjalizacja golema, mimo że przytyka się do kota, nie działa, jeżeli, jeżeli nie zostało to zrobione w ten sposób, że, że golem znajduje się na miejscu działania zaklęcia. Nie, to tak chciałem wam też powiedzieć, bo to warto wiedzieć. Mm. W podstawie mówisz. Nie trzeba, damy radę. <laughs> Okej. No to, to, to wyszło po prostu. No jakbym miał więcej S P, to no akurat w tym przypadku myślę, że nie aż tak dużo by zmieniło, nie? No jakby zwyczajnie na tempo tutaj zda- zdążam. Pyk. O, nawet z laczkiem uderzył, fajnie. Mm. Tak, koty padają, te padają, a ile, a ile dostałby z wzmocnionego głębokiego? dziewięćdziesiąt jeden, wow. No. No, także ten. Także tę. Będziemy zbliżać się w takim razie ku końcowi. No, Unranked na rozgrzewkę wyszedł mi yy, dobrze. Wyszedł mi dobrze, nie ma co narzekać. Mm, dwa, trzy, potem. Najpierw tego. Sieknij. No. Także jest jak jest. No, a przechodząc do takich spraw, powiedzmy, istotnych, jeśli chodzi o um, jeśli chodzi o właśnie turnieje i tak dalej, no to właśnie chciałem powiedzieć, że mm, to właśnie chciałem powiedzieć, że teraz ta Ashan Arena czwórka, no mm, powinna być, znaczy dla was jeszcze chyba nie do końca, ale na bardzo zaawansowanym etapie, znaczy w, w, do, do wiadomości jakby publicznej nie było wszystko podawane jeszcze, ale no powinna być już na takim etapie, że, że gdzieś tam niedługo będą wchodzić jakieś większe ogłoszenia, takie, które faktycznie mm, takie, które faktycznie będą mm, już zapowiadać to całe wydarzenie w pełnej okazałości. Cztery sztuki, to dobra, no to co za różnica, kim zabije kogo, nie? Czy on miał... Nawet nie zwróciłem uwagi, bo mam zapłon. Nie, myślałem, że miał bastion. No to ciekawe. W sumie. Hmm. Teraz tak. Zróbmy to tak, żeby Żeby starczyło. Ty zabijasz, nie zabijasz go, no oczywiście, że nie. Więc jeszcze pół tury będzie trwało to wszystko. sześć dziewiętnaście, pyk, ona umiera teraz. A nawet nie, jeszcze. Mm. No. Robimy tak. <laughs> Dobre to. Myk. No i cóż. Dobra, G G. Także lecimy sobie nexta. Z tym samym przeciwnikiem zagramy Rankeda. No i co? I dzięki wszystkim za obejrzenie tego, tego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!